Znajdujemy się, kochani, w Boronowie na pięknej łące na ulicy Poznańskiej, a ze mną otóż piękne krowy, wspaniała gospodyni pani Natalia, która dla was sprzedaje sery, mleko i wiele innych podobnych już od tych takich podstawowych serów, bo ma smakowe, w słoiczkach, takie, siakie, owakie. Ale najlepiej kogo o to zapytać? Panią Natalię. Natalia, powiedz nam, co najbardziej polecasz ze swojej twaróg?
Twaróg. Twaróg. <laughs> Jest najlepszy.
Zwykły biały? Zwykły biały?
Zwykły biały, ale przetwarzam i pasty twarogowe tworzę.
Widziałem, próbowałem.
Są już trzy.
Z czosnkiem niedźwiedzim jest?
Z czosnkiem, tak, to była pierwsza. Kolejna to jest śródziemnomorska pasta z twarożkiem i z chrzanem.
O, Jezu, muszę spróbować. <laughs> I z chrzanem, czyli będą trzy nowe smaki, można tak powiedzieć, tego twarogu na tej pasty, na kanapki, to co.
Tak. Tak, ale twaróg to jest najlepsze, co mogę polecić z mojej produkcji.
Aha, to teraz drugie standardowe pytanie, kochani, bo wy lubicie wiedzieć, a pani Natalia chętnie wam opowie. Czym karmimy te piękne bestie, czyli kozy, krowy, co one tak naprawdę faktycznie dostają do jedzenia bez koloryzacji, tak jak jest.
Tak jak jest. Sezon, no to pastwiska są na trawie, ale
Patrzcie, zobaczcie. To jest właśnie to. Nawet udowodnię, proszę bardzo. Pani Natalia przed chwilą wypowiedziała piękne słowa. Sezon to pastwiska. Sezon się już powoli kończy, więc ta krowa bidulka jeszcze tutaj wygryza ostatnie gryzki, ale za chwilę już tego nie będzie. I co wtedy?
no nie będzie.
I co wtedy?
Mamy siano przede wszystkim, to jest podstawa.
Z tych łąk i plus jeszcze coś dokupujecie, czy
Nie, nie dokupujemy, staramy się swoich, mamy swoje, tak, w własnym zakresie, no trochę wiadomo, jakiś tam do kóz lepszej trochę, tak, wybredne, więc staramy się tam lepszego czegoś dokupić, to nie powiem.
we własnym zakresie? Mhm. No tak, bo kozy to wybredziaki. Wybredziaki, tak. Mhm, mhm.
Ale krowy przede wszystkim siano, słomę mają też postawioną w balocie, żeby mogły sobie lepsze kąski powybierać, no bo to jest do trawienia, to co im pasuje, tak, dokładnie.
No tak. No tak, bo wybiorą to, co zjedzą, a resztę rozścielisz najwyżej ty, czy one same są tam głowami?
A zobacz, tam jak jest,
Idziemy zobaczyć, kochani. Idziemy się przejść.
same sobie już rozścielają.
Widzę, że masz upodobanie w jednej rasie. Powiedz nam, co to za rasa i dlaczego akurat tą rasę wybrałaś?
Simentale.
Simentale, czyli tłuszczu dużo, dużo tłuszczu, tak?
<laughs> Dla produkcji jednak serów lepsze mleko jest potrzebne. Nie tylko ilościowo, ale jakościowo, żeby jednak na masę
No tak, oczywiście.
się wszystko właśnie tutaj zgadzało. No a mleko też. U nas jednak nasz rejon siadłe mleko. W piątek siadłe mleko, jajeczko, ziemniaczki.
Kto nie zna takiego obiadku, kochani, zsiadłe mleko i ziemniaczki i do tego może być jeszcze na przykład jajeczko sadzone. No taki obiad od mamy pamięta chyba każdy.
Dokładnie, więc siadłe mleko musi być takie, żeby się kroiło.
No tak, tak.
Więc rasa też krów ma tu duże znaczenie, no bo niestety z HF-ów, no tego takiego nie mamy.
Czyli dochodziłaś do tego metodą prób i błędów, tak? Miałaś wcześniej rasę HF, że wiesz typowo, że wychodzi słabszy?
Nie, nigdy nie miałam rasy HF, zawsze były to raczej mieszańce, RW z czymś pomieszane, nawet mam jedną tutaj, jest jedna limuzę, ona ma 50% limuzę.
Mhm. Tak? No jest taka w typie, powiedzmy nawet, no. No widać, widać.
Ale mleko jest rewelacyjne, dlatego jest, zostaje i pewnie raciczki u mnie wyciągnie.
Mhm. Czyli podchodzisz do każdej krowy, powiedzmy, indywidualnie. To nie jest tak, że powiedzmy jest tam Simmental i ona będzie ok.
Testuję, tak.
Może przyjść do ciebie Simmental, który nie spełni twoich wymogów i będzie miała, powiedzmy, chude mleko, nie takie jak chcesz i wtedy co? No wtedy taka krowa będzie miała przeznaczenie pewnie mięsne, nie?
Może nie mięsne, ale dla niektórych ilość mleka wtedy liczy się i jest sprzedaż.
A, i sprzedajesz po prostu gdzieś do obory, czy gdzieś do takich wielkich powierzchni, gdzie nie przykuwają tak uwagi.
Tak. Tak.
To tylko potwierdza, proszę Państwa, jak nasi rolnicy, pasjonaci. Zobaczcie, kolejna pasjonatka. Sama dobrała rasę krów, poszukała sobie, która ma najlepsze walory smakowe pod produkcję serów. Następnie zaczęła sobie wertować, szukać, patrzeć. Czyli wychodzi na to, że bardzo się tym interesuje. Wie każdy szczegół na temat swojej krowy, jednej, drugiej, trzeciej. Wie, jakie walory smakowe mają i wie, jaki towarek z tego wychodzi. To też wszystko razem składa się na cenę, bo jak wiemy, no nie jest to typowy twaróg z marketu czy z jakiegoś innego dyskontu.
No nie.
Powiedz mi, jakbyś miała ustawić go na półce, no to nie leżałby na tej samej, nie?
Nie. Nie.
Zupełnie w innym miejscu, dokładnie.
Nie. Dokładnie. Raczej wyższa półka, cena, no oczywiście wszystko musi, czyli ilość mleka zużytą na kilogram, przeliczę się, no wiadomo, że trzeba też swoją pracę do tego dołożyć.
No oczywiście. Mhm.
Ilości wody zużytej, prądu do tej całej produkcji, no to stąd jest ta cena, jaka jest.
No tak, no bo jak wiecie, kochani, Natalia robi dla was głównie sery. Również ma mleko w swojej ofercie, ale konikiem są sery. I wiem, że nawet niektórych rolników z okolicy czasami szkoli, doradza, czasami sama się czegoś tam dowiaduje nowego na temat serów i tak pogłębia swoje powiedzmy to, wiedzę na temat serowarstwa.
Tak, tak.
A konikiem jest sery i serowarstwo, więc trzeba by zwiedzić chyba serowarnię na trochę, co? Da radę? Da radę pokazać, gdzie z tego mleka wytwarzane są te sery, czy to jest tajemnica?
Zapraszamy. Nie, raczej nie jest tajemnica.
Nie jest tajemnica. I widzicie, kochani, nasi rolnicy nie mają przed wami tajemnic. Idziemy więc do serowarni. No to kochani, za panią Natalią bez cięć idziemy. Mówi mi, że ma nieposprzątane. Cały czas tutaj narzeka, że nieposprzątane jak to kobiety, nie?
No nie posprzątane.
To ja zaraz zobaczę. Nieposprzątane, tak? <laughs> To dla pani Natalii jest nieposprzątane. Kochani, świecące garki jak psu nie powiem co. Lodóweczki nowiutkie, pouzupełniane. Wszystkie słoiczki porządnie, ser. Proszę bardzo, masło klarowane chyba, tak?
Tak.
Zgadza się. Tutaj pasta twarogowa z czosnkiem niedźwiedzim, to jest ta, o której opowiadaliśmy. Tutaj pani Natalia ma, no dzisiaj jest okropny bałagan, wiecie co? Jest bardzo duży bałagan, szczególnie tu brud schodzi aż warstwami, wiecie? Tu tak samo, matko, ale się lepi. A tak naprawdę to tu jest czysto, normalnie, że szok. A pani Natalia mi to mówi, że nie jest. Jak to jest?
No powinno.
Czysto czy nie czysto?
<laughs> No niech.
A co tu się robi? Co tu się robi?
Tu się robi. Na jutro mam zamówiony twaróg, więc dzisiaj już będzie przetwarzany.
O!
Wczorajsze mleko wieczorne i dzisiaj już powstanie z tego wieczorem też twaróg.
Pychotka, czyli to mleko sobie kwaśnieje, kwaśnieje, następnie na palnik podgrzewamy wolno, powolutku, żeby nie...
Fermentuję, tak. Tak, mieszając delikatnie, bo ja jednak lubię śmietankowy twarożek niż z bryłą.
Tak. Tak, bo jak się zrobi gorąco, gorąco bardzo, to się zrobi twardy, suchy i niedobry, bez smaku.
Twardy, niedobry. Ja robię twaróg taki śmietankowy, że go da się po prostu widelcem rozetrzeć, a nawet nożem od razu na kanapkę posmarować, więc takie powstaje.
Tak. Rozciapać i pięknie idzie. No więc jak widzicie, kochani, pasjonaci właśnie tak opowiadają o swoim mleku, robią produkty. Za chwilę pokażemy wam kilka, co tu można dostać.
Jeszcze dotknij sobie od razu ten garnek, zobacz jaka temperatura. On nie jest, on pokojowa, nawet bym, no.
No, pokojowa, powiedzmy. Pokojowa, tak. Pokojowa temperatura. Przejdźmy więc do prezentacji produktów. Pasta twarogowa w trzech smakach. Co tu się znajduje?
Tutaj mamy z czosnkiem niedźwiedzim, a tu jest z chrzanem. No nie mam na stanie akurat śródziemnomorskiej. Ona jest czerwona.
A opowiedz nam, Natalia, taki pełny mniej więcej skład, co tak naprawdę znajduje się w tym opakowaniu.
Pomidorki.
Co tam jest?
Przede wszystkim twaróg, śmietanka, sól do smaku, no i tu czosnek niedźwiedzi, tutaj chrzan. W śródziemnomorskiej troszeczkę więcej produktów, bo jeszcze są pomidorki, pietruszka, cebulka, no i kilka takich składników, żeby tworzą smak.
Kolejny produkt, czyli jak widzicie po słoiczku jest to masło klarowane.
Tak.
Robione oczywiście pewnie ze swojego masła, tak?
Tak, ze swojego masła. Oczywiście ten produkt powstaje tylko kiedy mam nadmiar masła na stanie klaruję, choćby dla siebie w swojej kuchni, żeby wykorzystywać, ale też jest na sprzedaż, no jest to ograniczony jednak produkt w małych ilościach.
Konik, czyli no niby prosta, niby nie, mamy tutaj mleko. Tutaj w tym wypadku to jest nawet maślanka, widzę, że jest gęsta.
Tak, maślanka.
Butelka jest taka sama jak od mleka, ale mamy też maślankę. Również własnej produkcji?
Własnej produkcji, no powstająca przy produkcji masła maślanka, więc też polecam.
A opowiedz nam, Natalia, taka ciekawostka, robisz masło z masła kwaszonego, czy robisz, bardziej preferujesz słodką śmietanę?
Kwaszone.
Kwaszone, czyli jednak ten starodawny sposób jest najlepszy, ja również tak robiłem.
Tak, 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 to jednak lepiej wychodzi.
Widzę, że tutaj w słoiczku mamy coś już bardziej ekskluzyw. Widzę tutaj przyprawy, porządnie wykostkowany ser. Co znajduje się w opakowaniu?
W środku jest ser podpuszczkowy, przygotowany do sałatek, pomidor, czosnek, bazylia, zalane olejem, wiadomo, żeby zakonserwować. No i to jest gotowy produkt, który może spokojnie miesiąc w lodówce oczekiwać na moment, kiedy na niego mamy ochotę dodać do sałatki czy na zakąskę.
Natalio, czy dodajesz jakieś ulepszacze do swoich serów, mleka, masła? Dajemy jakieś E?
Nie, żadnych E.
E? My nie wiemy, co to jest E.
Żadnych E. Tu jest tylko olej, który konserwuje, no i czosnek, który też jednak ma...
No, czosnek, jak wiecie, sam w sobie zabija wszystko, co niedobre, więc naturalnie, elegancko w słoiczku panuje czosnek nad zarazkami i innymi rzeczami.
Już jest.
Nie trzeba wsadzać tutaj E, a smak jest o wiele lepszy. Tutaj widzę uśmiech na twarzy pani Natalii, więc jest coś nowego. Kochani, Natalia opatentowała tutaj kolejną swoją nowość. Co tu mamy? Opowiedz nam, co znajduje się w słoiku.
W słoiku znajdują się placuszki twarogowe.
Placuszki twarogowe. Zróbmy zbliżenie. Zobaczcie. Obkręcimy słoik. Rzeczywiście są to takie placuszki. Widzę, że tam są jakieś przyprawy. Co tam jest w środku? Jaki to ma smak w ogóle? Do czego byś to preferowała? O!
Pomidor, czosnek, bazylia dodana. Placuszki świetnie się sprawdzają na tost, na chlebek. Od razu jest konsystencja do rozsmarowania. Przygotowuję twaróg, blenduję go, żeby był taki puszysty. No i formuję sobie takie placuszki.
Jest to po prostu świetne, kiedy pusta lodówka, to tak samo może stać spokojnie do miesiąca czasu w lodówce i czekać.
A otwarte?
Tak, spokojnie, tak, może stać, nie ma z tym najmniejszych problemów.
Otwarte też.
Mam przetestowane u siebie nawet 8 tygodni, więc.
8 tygodni. Więc jak widzicie, kochani, da się zakonserwować w naturalny sposób, na sposób tak zwany, a nie E. Produkty od pani Natalii wszystkie ciekawe, zmyślne. Nie ma tu takich zwykłych, typowych serów. Jak widzicie, dowiedzieliście się o placuszkach serowych, których ja nawet nie znałem, z pozycji rolnika. Zapraszamy serdecznie na aplikację Food Farmer. Pani Natalia dostępna jest w sekcji premium dla Was, kochani, i myślę, że coraz więcej nowych smaków będziecie z nią odkrywać na co dzień. Hej!